Cześć, nazywam się Sylwia Przygoda i jestem liderem ekspansji Atomy na Polskę i Europę. Zapraszam do obejrzenia prezentacji biznesowej. Firma Atomy powstała w dwa tysiące dziewiątym roku w Korei Południowej i jej założycielem jest Han-Hil Park, którego możecie zauważyć na zdjęciu. Obecna jest w ponad pięćdziesięciu czterech krajach z bardzo silną ekspansją globalną. Obrót za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok to dwa przecinek dwa miliarda dolarów i aktualnie jest na dziesiątym miejscu w rankingu wszystkich firm sprzedaży bezpośredniej. Posiada ponad trzydzieści pięć członków zarejestrowanych. Wprowadzenie do Europy firmy było w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a oficjalne otwarcie dziewiętnastego kwietnia tego roku. Na zdjęciach możecie zauważyć główną siedzibę Atomy w Korei Południowej i dystrybucja produktów. Na czym to polega? Atomy jako producent współpracuje z kilkoma producentami, którzy pod jego logiem produkują produkty, czyli Kolmar, B N H, Uroda i Zdrowie jako producent. Dzieli się to na K R I, czyli Koreański Instytut Badań Energii Atomowej, drugi co do wielkości Instytut Energii Atomowej na świecie zaraz po NASA, oraz Kolmar Korea, czyli trzeci największy na świecie producent kosmetyków O M oraz O D M. I Atomy wspiera lokalnych przedsiębiorców, czyli małe i średnie przedsiębiorstwa. Pomaga im za spełnieniem absolutnej ceny, czyli dopasowując ceny, jakie oferuje Atomy swoim konsumentom, czyli przy, w przystępnych cenach, żeby zaistnieli na rynku koreańskim. Oraz globalne zaopatrzenie, globalna sprzedaż, czyli globalni dostawcy, czyli przedsiębiorcy z całego świata mają możliwość po spełnieniu absolutnej jakości Atomy, czyli najwyższa jakość produktów, sprzedawanie ich za pośrednictwem naszej platformy. I tutaj możecie zobaczyć niektóre firmy produkujące w fabryce Atomy, tak? Jest to Amway, Avon, Mary Kay, Forever, Calvin Klein, Sephora, Oriflame, Lancome, Estee Lauder, Melaleuca, Unilever, Chanel, Herbalife, Isagenix, Nuskin, L G i wiele, wiele innych. Producentem jest Kolmar. Produkty użytku codziennego o wysokiej jakości w przystępnej cenie dla każdego. Mamy zdrowie, uroda, higiena osobista, żywność, życie codzienne. Czyli nie musisz potrzebować, nie musisz kreować potrzeby. Ta potrzeba już jest wykreowana. I jak zobaczysz na zdjęciu, jest to higiena osobista, czyli pasta do zębów, szczoteczki, szampony, płyny do kąpieli, suplementy diety oraz kosmetyki. Wkrótce dostępne w Europie funkcjonalna żywność oraz sprzęt dla domu.
I Atomy Absolute Skincare Selective, czyli jest to zestaw do pielęgnacji skóry Absolute, który zdobył nagrodę Króla Sejong. Jest to nagroda przyznawana co tydzień, a nazwa pochodzi od jednego z największych wynalazców w historii Korei. Otrzymują ją produkty o wyjątkowej technologii i jest azjatyckim odpowiednikiem Nagrody Nobla. Technologia zastosowana w tym zestawie to technologia celowania w komórki, która szybko odnajduje uszkodzone komórki skóry i leczy je aktywnymi składnikami potrzebnymi do każdego problemu skórnego. Jest to zestaw, który posiada certyfikat Dermatest, a również firma, wystawiając się na targach Beauty Expo w Wielkiej Brytanii, zdobyło srebrne i brązowe nagrody. Hemohim jest to produkt, który będzie rewolucją na rynku. Przewidziane wejście to sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci. I dlaczego ten produkt jest tak ważny? Jak zobaczysz, na dole jest link, wygoogluj PubMed. Jest Hemohim opisany w publikacjach medycznych i ma trzy kluczowe punkty, tak? Aktywuje komórki N K, czyli powstające w szpiku kostnym, są aktywowane w celu bezpośredniego niszczenia szkodliwych komórek w organizmie i k-, aktywuje komórki odpornościowe, tak? Czyli dla poprawy mechanizmu obronnego człowieka. Tworzy również cytokinę, która uwalniana jest przez komórki układu odpornościowego, aby pomóc regulować odpowiedź immunologiczną. I jest to największa platforma zakupowa. Właściciel Alibaby, Jack Ma oraz Han-Gil Park, założyciel At-, Atomy, stworzyli tak zwaną platformę A Z A. I tutaj możesz zobaczyć globalną przyszłość, co być może wejdzie w niedalekiej przyszłości również do Europy, czyli możesz zakupić tak naprawdę wszystko. Meble, jedzenie, zegarki, rower, ubrania, sprzęt A G D, żywność i rozszerzona rzeczywistość. Za pomocą jednej aplikacji w telefonie, za pomocą twojej kamery możesz przymierzyć na sobie ubrania, buty, zobaczyć każdy produkt w formie trzy D. I jest to jeden globalny rynek, tak? Czyli jednej rejestracji dzięki Twojemu I D możesz rejestrować na cały świat. Mamy tutaj system, system binarny pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, mamy nielimitowane rejestracje, jeden globalny rynek, globalna sprzedaż, biznes dziedziczony do trzeciego pokolenia, czyli ty, dziecko plus wnuk. No i zasady członkostwa. Czła-, członkostwo jest w stu procentach darmowe, nie ma miesięcznych bądź rocznych opłat, nie ma subskrypcji, brak kwoty utrzymania, żeby zachować punkty. Punkty twoje osobiste przede wszystkim nie są zerowane nigdy i nie jest wymagany kapitał.
I tu masz przykładową wartość punktową P V, czyli na przykład zestaw Absolut ma sto piętnaście tysięcy punktów o wartości stu dziewięćdziesięciu pięciu euro, na przykład Evening Care Set, czyli cztery kroki do dogłębnego oczyszczania cery, to czternaście tysięcy punktów za cenę trzydziestu siedmiu euro. I żeby móc zarabiać, musisz być zarejestrowany jako dystrybutor i musisz zrobić zakup za minimum dziesięć tysięcy punktów osobistych. I mamy międzynarodowy system binarny. Mamy punkty P V, czyli nasze punkty osobiste, które gromadzisz do pewnego sufitu, i P V G, czyli jeżeli w Twojej grupie osoby będą robiły obrót, Ty masz możliwość gromadzenia punktów grupowych. Jesteś zarejestrowany z Twoimi osobistymi punktami i możesz generować linię lewą i prawą. Główne prowizje mogą być, być wypłacane codziennie od poniedziałku do soboty oprócz niedziel, ponieważ w niedzielę Korea nie pracuje. Pierwszą pozycją jest przedstawiciel handlowy, który musi mieć wymóg pomiędzy dziesięć tysięcy a trzysta tysięcy punktów osobistych plus trzysta tysięcy punktów z każdej, z każdej ze stron. Wtedy dostaje prowizję około piętnaście euro. Agent musi mieć minimum trzysta tysięcy punktów osobistych bądź być przedstawicielem handlowym, gdzie na mniejszej nodze uzbierał trzysta, sześćset tysięcy punktów w poprzednim miesiącu plus trzysta tysięcy punktów grupowych z obu stron. Wtedy wynagrodzenie wychodzi czterdzieści pięć euro. Agent specjalny to minimum siedemset tysięcy punktów bądź agent z mniejszą nogą o minimum sześćset tysięcy punktów grupowych plus siedemset tysięcy punktów grupowych z każdej strony i wtedy wynagrodzenie wynosi dziewięćdziesiąt euro. Dystrybutor to półtora miliona punktów bądź agent specjalny z mniejszą nogą o wartości trzech milionów punktów plus półtora miliona punktów grupowych z każdej strony i tu wynagrodzenie wynosi sto osiemdziesiąt funtów. Dystrybutor ekskluzywny, tutaj już jest limit, czyli tak zwany sufit zakupów osobistych, wtedy możesz szukać osoby w Twoim zespole, któremu możesz pomóc. W ten sposób robisz zakupy z I D kolejnej osoby, pomagając im kreować ich większą liczbę punktów osobistych, a dostawę wybierasz pod własne drzwi. I tutaj już mamy tak zwane kryteria wypłacania prowizji, tak? Czyli jeżeli zdobędziesz dwa przecinek cztery miliona punktów grupowych z obu stron, wtedy firma Ci zapłaci prowizję w wysokości dwieście siedemdziesiąt euro. Jeżeli punkty grupowe z obu stron będą wynosiły sześć milionów, wtedy masz czterysta sześćdziesiąt euro. Jeżeli dwadzieścia milionów, wtedy siedemset sześćdziesiąt pięć euro dostaniesz prowizji, a jak uzyskasz pięćdziesiąt milionów punktów grupowych, wtedy otrzymasz dziewięćset dwadzieścia euro prowizji. I kwalifikacje mistrzowskie, czyli wisienka na torcie.
Tutaj mamy dokładnie osiem pozycji. Pierwsza jest nowa, czyli Semi Sales Master. Musisz mieć swoich siedemset tysięcy punktów osobistych i po półtora miliona punktów grupowych. Sales Master tu jest siedemset tysięcy punktów osobistych również i dwa i pół miliona punktów po obu stronach. Diamond Master to półtora miliona punktów osobistych oraz wygenerowanie tym razem dwóch liderów z każdej strony, które będą miały Twoją poprzednią pozycję, czyli w tym przypadku Sales Master. Sharon Rose Master, limit zakupów, czyli dwa przecinek cztery miliona punktów oraz wygenerowanie dwóch poprzednich pozycji. I kolejne pozycje są tak samo, mamy ten sam wymóg punktów osobistych, bo pamiętasz, że to jest sufit i wygenerowanie dwóch liderów z każdej strony naszej poprzedniej pozycji. I wynagrodzenia oraz premie, kwalifikacje tutaj są od pierwszego do piętnastego i od szesnastego do końca miesiąca. Semi-Sales otrzymuje od dziewięciuset do tysiąca ośmiuset euro, Sales Master od tysiąca osiemset dwudziestu do trzy tysiące sześćset czterdzieści. I jeszcze oprócz tego, jeżeli powtórzysz pozycję sześć razy w ciągu trzech miesięcy z rzędu, czyli dwa razy w miesiącu, bo pamiętasz, że pozycję można zdobyć dwa razy w miesiącu, to otrzymasz status Auto Sales Master, czyli stałe wynagrodzenie podane wyżej. Oprócz tego firma daje Tobie zestaw Absolute i cztery kroki. Diamond Master od trzech tysięcy sześciuset czterdziestu do dziewięciu tysięcy stu euro. Oprócz tego dostajesz siedemset pięćdziesiąt euro w gotówce, zestaw Absolute i, e, oraz Evening Care. Sharon Rose Master dziewięć tysięcy sto do osiemnastu tysięcy dwieście euro. Oprócz tego dostajesz tysiąc sześćset pięćdziesiąt w gotówce i dwa bilety lotnicze dla rodziny, trzy noce, cztery dni. Star Master to osiemnaście tysięcy dwieście do dwadzieścia siedem tysięcy trzysta, siedem i pół tysiąca w gotówce oraz cztery bilety lotnicze dla rodziny, trzy noce, cztery dni. Royal Master od dwadzieścia siedem tysięcy trzysta do trzydzieści sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt. Mało tego, w gotówce trzydzieści siedem tysięcy euro. Cztery bilety lotnicze dla rodziny, dziesięć nocy, jedenaście dni i półtora tysiąca euro na wynajem samochodu oraz działalność liderską. Crown Master, czyli przedostatnia pozycja, to trzydzieści sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt do czterdzieści pięć tysięcy pięćset i mało tego dostajesz dwieście dwadzieścia pięć tysięcy euro w gotówce, cztery bilety lotnicze, dziesięć nocy, jedenaście dni, trzy tysiące siedemset na działalność liderską oraz wynajem własnego samochodu.
I Imperial Master, czyli wisienka na torcie, ta najwyższa pozycja, ponad czterdzieści pięć tysięcy pięćset euro miesięcznie i milion dolarów w gotówce, co jest mniej więcej równoznaczne siedemset czterdzieści tysięcy euro, które otrzymujesz pod, podczas Akademii Sukcesu wręczane na Widlaku bezpośrednio przez Han Parka w Korei Południowej. Oprócz tego cztery bilety lotnicze, dziesięć nocy, jedenaście dni, siedem tysięcy euro na miesiąc za prowadzenie biura wraz z asystentką osobistą i prywatnym kierowcą oraz działalności liderskie. I co trzeba zrobić, żeby się zapisać? Odezwać się do osoby, która zaprosiła Cię na to spotkanie, która przesłała Tobie link. Konsumować produkty, tak? Stań się autokonsumentem, używaj produktów, polecaj te produkty, ale tylko te produkty, z których będziesz w stu procentach zadowolony. Rekomenduję innym, żeby również inni mieli szansę poznania Atomy i odbierać za to pieniądze. Dziękuję bardzo za uwagę i mam nadzieję zobaczymy się w zespole.